Halo, halo, hej, cześć, jak się macie, z tej strony Lemon, a to jest 10. okrągły odcinek z Wiedźmin 3, pełna kolekcja kart. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z tej gry. Mianowicie, słuchajcie, znajdujemy się dzisiaj we wsi Fyresdal. Jest to wieś położona tutaj na tej środkowej wyspie, dokładnie w tym miejscu, tutaj traktem możemy dojechać czymkolwiek, pod wsią Boxholm i obok palisady tutaj. Ta wioska się tutaj znajduje. Znalazłem tutaj dwóch graczy, mianowicie z jednym nie grałem, z jednym grałem. Jak możecie podejrzewać, grałem z tym, że tak powiem, bardziej widocznym mi się wydaje, czyli oczywiście tutaj z Kowalem.
Wróciłeś.
Jak sami widzicie, opcja jest podświetlona na szaro, więc po prostu to oznacza, że grałem z tym ziomeczkiem, który tutaj się znajduje. Odchodzimy od niego, nie będę wam tego pokazywał, bo nie będę grał, że tak powiem, drugi raz z tym samym chłopem, no znowu bez przesady.
Szerokiej drogi.
Skoro już jest zaliczony, to jest zaliczony, ja wam tylko pokazuję, gdzie możecie go znaleźć. Następnie przenosimy się do kupca, którego pominąłem.
Widzę, że przybywasz z daleka. U mnie możesz uzupełnić zapasy.
I myślę, że nie tylko ja go pominąłem. Naprawdę nie wiem, jakim cudem ja szedłem do tego kowala i go nie zauważyłem, ale jest tutaj facet, który chce zagrać ewidentnie w gwinta, więc zróbmy to.
Jeżeli będziemy mogli zagrać też w karty, to niczego mi już nie zabraknie.
Oczywiście standardowo. Cesarstwo Nilfgaardu, potwory, wiadomo, mróz to podstawa w tym momencie. Mróz! Dobra, chyba przegrałem tą partię w tej chwili. Miejmy nadzieję, że szpieg da nam karty, których potrzebuje. Albo ma słabą talię. To jeszcze jest druga opcja. Oby spełniło się to drugie, czyli że ma słabą talię. Dostałem mgłę. Super, nie wiem, wsadzę sobie tą mgłę chyba w 4 litery. Autentycznie w tej chwili. No tak. A dostałem jeszcze kolejnego szpiega, no dobrze. Manekin. <laughs> O Bożu, Bożu, nie tak, no nie w taki sposób, z całym szacunkiem. No dobrze. To zrobimy tak, żeby mieć co przywracać, bo nie chcę tych healerów marnować. Zróbmy tak, oczywiście przy remisie talia Nilfgaardu wygrywa, więc tutaj to jest taka zdolność talii, no po prostu. Nie wybierałem jej sobie. Tak jest i tyle. Oczywiście potwory zachowują jedną kartę na polu bitwy po walce ogólnie.
No i co możemy teraz tutaj nakombinować? Nakombinować możemy to, że podbierzemy z partii, przepraszam, z talii przeciwnika, podbierzemy sobie naszego właśnie szpiega. Przez co nabijemy sobie jeszcze większą ilość kart i może akurat wypadnie nam mróz. Oby. Bo naprawdę on się tutaj przyda bardzo, bardzo mocno w tej chwili. Sami widzicie. Więc módlmy się, żeby tutaj wypadł mróz. Oczywiście, że nie wypadnie mróz, wypadnie mi kolejny szpieg. Nie wiem, autentycznie. Proszę. Mróz. Proszę was. Okej. Tylko że wiecie co? Problem jest taki, że jak dam tego monstera, że tak powiem, czyli tego smoka, to niestety zniszczy mi tylko tego ziomka. A tak, gdyby nie było tego, to by mi zniszczyło całą tutaj, całe to by mi zniszczyło. O Jezu, jakie to by było mocne. Jakie to by było mocarne, ale nie jest oczywiście, bo przecież nie może być mocarne. Okej. Spróbujemy zagrać healerem i, że tak powiem, znowu akcja fake, czyli że walczymy, walczymy, potem podmienimy sobie łucznika i wiecie, wyprujemy go z kart. Okej. Spróbujmy. Zobaczymy, czy podda partię, czy nie. Czy zaryzykuje i podda? Nie podda. Ale zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Bardzo dobrze się dzieje w tej chwili. Tu mamy, okej, katapulty. To w sumie miecznika bym sobie wykorzystał tutaj, bo on tak mi jest useless w tej chwili. Nie jest mi potrzebny, nic z nim nie zrobię. A mogę właśnie zużyć na gościa tutaj i zobaczcie, co się dzieje. Że dzieją się dymy. Dymy, dymy. Dymy na czacie i chacie. Przeciwnik spasował. No i teraz, wiecie co? I teraz mógłbym przystąpić do ataku. Mianowicie mógłbym przystąpić do ataku, tylko nie wiem, czy mi wystarczy jednostek. Aczkolwiek no zobaczmy. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Bum. I zbija się do 74. Czy jak dam tu róg, będzie 14. Dorzucę katapulty, to 10, 16, czyli już będę miał 22 plus 16, 38. Czy w sumie możemy policzyć już 32 nawet, bo to jest 10, 16, 32. Czyli to będzie 32, 40, 54. 54 plus 24 to jest już 78, czyli go bijemy po prostu. Dobra. Lecymy dur. Kończymy to w dwóch partiach.
No i byczku, masz przerąbane, ci powiem, no tyle ci powiem, no. Cóż ja mogę więcej rzec? Tutaj będziemy mieć 10, tutaj będziemy mieć więcej, tu będziemy mieć 14. Pyk. I braknie mi jednego punktu, żeby stówkę zrobić, ty. Aj, aj, aj. Nawet mógłbym teoretycznie się teraz osłabić jeszcze, zobaczcie, tak wiecie. For fun się osłabić po prostu. I tak to wygrywam. Pięknie, słuchajcie, pięknie, pięknie, pięknie. Mamy super, kolejna partyjka wygrana. Oczywiście tutaj Ida Eman Epsivni, czyli to jest koleżanka z Scoia'tael. Dokładnie, łuczniczka. Okej. Zobaczmy sobie oczywiście na nasze karty. Karty zawodników. Oczywiście mamy 9, proszę bardzo. 9 graczy zostało. Jeżeli chodzi o wieś Fyresdal, to by było na tyle. Natomiast w tej chwili przeniesiemy się do portu w Holmstein. Jak coś, ja tutaj zerkam na kartkę, którą mam, tak tylko mówię. Przenosimy się do portu w... Aha. Nie przenosimy się, bo jestem debilem i nie potrzebłem podznacznik. No tak, zdarza mi się to, oczywiście. Zapominają o takich prostych, banalnych rzeczach, jakim jest podejście pod właśnie znacznik i przeteleportowanie się do innej miejscówki. Port w Holmstein. Od razu wam powiem, w porcie w Holmstein mamy jednego zawodnika, jednego gracza. To jest bardziej taka wioseczka sobie, że tak powiem. Nic szczególnego. I właśnie ten gość, z którym możemy zagrać w Gwinta, jest tutaj, centralnie pod nami. Proszę bardzo.
Aha, jakieś graty przywlókł.
Grałem z nim w karty, więc nie muszę tutaj grać, że tak powiem, na odcinku. To myślę, że dla was też jest szybsze, bo nie stoję i nie gram jak idiota. Tylko po prostu pokazuję wam, gdzie są zawodnicy. Czyli port w Holmstein mamy zaliczony. Nie ma tu nic więcej, mamy tylko tego gościa centralnie na wejściu. Następnie przeniesiemy się tutaj, centralnie pod tą lokalizację, czyli pod Kermyre. Tutaj już mamy dwóch zawodników. Mamy płatnerza i mamy kowala, którzy są no bardzo prości do zlokalizowania. Nie są, że tak powiem, wymagająco, że tutaj gdzieś musimy biegać, ich szukać. Oni są po prostu tutaj w tej cytadeli u Lugosa Szalonego. Proszę bardzo, płatnerz numer 1.
Chcesz coś kupić?
I z tym panem również grałem, o dziwo, z tym panem również grałem, więc też do odhaczenia zawodnik, ale z tym panem już nie grałem.
Bywaj.
O, czego?
Bo tutaj pamiętam, że miałem właśnie... A nie, jednak grałem. Przepraszam, mój błąd, czyli dzisiaj mamy speedrun delikatny na odcinku. Jednak z tymi dwoma panami już grałem. Grałem tutaj i wygrałem najwidoczniej.
Bywaj.
Mhm.
No to w takim razie idziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Jesteśmy szybcy i wściekli w tym odcinku. Okej. No to dobrze, no to kolejne... O, tutaj mi się akurat zduplikowało, nie zauważyłem. <laughs> Zduplikowało mi się wieś Blandare. Gdzie jest wieś Blandare? Zobaczmy, wieś Blandare jest tutaj. Nasza kolejna lokalizacja. Oczywiście. Dawajcie oczywiście znać, czy cieszycie się z powrotu serii, czy cieszycie się z tego, że wróciłem do nagrywania, bo powiem szczerze, no dawno już tego nie robiłem. Dawno tego nie robiłem i czekajcie, muszę zrobić medytację. Dawno tego nie robiłem i jednak jest to dla mnie coś nowego, z powrotem. Bo jednak jak wypadasz z takiego rytmu...
Powiedzcie mi, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
O, to właśnie, no jednak jest zupełnie inaczej i jednak inaczej jest to streamowanie niż nagrywanie. Na streamie możesz sobie troszeczkę bardziej na luzie, a na odcinku przydałoby się przechodzić do konkretów.
To może być twój szczęśliwy dzień. Dobrze wydać zarobiony pieniądz to też sztuka.
Kolejny kupiec i z tym panem również grałem w karty. Więc też mamy tutaj kolejnego ziomeczka już odhaczonego. Wieś Blandare. No dobrze, w takim razie
Wam to się chyba powodzi.
przechodzimy do kolejnej lokalizacji. Kolejną lokalizacją jest Dąb Gedyneith i to jest oczywiście ten kupiec chyba, o ile się nie mylę. Bo tu może być albo ten, albo ten, zaraz sprawdzimy. Ale chyba chodzi o gremistę tutaj, tak mi się wydaje. To jednak nie o tego kupca, o którego ja zaznaczyłem, tylko po prostu mamy zagrać z gremistą, bo ten ziomek tylko ma tutaj do sprzedaży jakieś tam zioła i inne takie pierdoły, więc po prostu przejdźmy do gremisty.
Bo mrozy były ostre. A speakerom 1/3 warci.
Bo o dziwo, mimo że gramy, mamy z nim w questie, że tak powiem... Nie, my chyba z nim...
Nauczyłem cię wszystkiego, co umiem. Czego jeszcze chcesz?
Kurde, nie pamiętam, powiem szczerze, czy mamy, że tak powiem, zagrać z nim jeszcze w karty, czy to jest tylko odnośnie questa, że on tam nas uczy jakichś rzeczy, no nie? Ale tu widzę, że też mam odhaczone,
No dobra, żegnaj.
także kolejny zawodnik odhaczony. No dobrze, w takim razie, dobrze, dobrze. Dobrze, panie Bobrze.
Skórzaste, a do tego szorstkie.
No to w takim razie dzisiaj naprawdę lecimy jak burza. Kolejna lokalizacja, którą tutaj chcę poruszyć, to jest most do Kaer Trolde. Teleportujemy się tam i tam jest, pewnie pamiętacie, jest płatnerz. I ten płatnerz może nam oczywiście wykuć różne zbroje i tak dalej, i tak dalej, ale możemy z nim również zagrać partyjeczkę w Gwinta. I no, powiem szczerze, nie sądziłem, że tak szybko przejdziemy do tego punktu, że tutaj już będziemy pod mostem Kaer Trolde.
Co to ma być?
No, zdobienia. A więc wróciłeś.
Dzień dobry.
Miałem rację, he?
No miałeś, miałeś. Jak sami widzicie, tutaj już nie grałem w Gwinta, czyli podchodzimy, gramy i to chyba będzie ostatnia partia w tym odcinku.
Chcę grać w karty.
Bo widzę, że i tak się mocno wyprztrykałem już z tych miejsc, w których powinienem być i pograć, a okazuje się, że tutaj jednak miałem już jednak grałem wcześniej, poza wizją po prostu. No dobrze. Okej, co my tu mamy? Foltest, okej, czyli Królestwa Północy. Mamy łuczników, mamy łuczników. To nie chcę tutaj mieć mgły na łuczników. Może być ten pan. I tyle na razie. Okej. Coś już widzę się szykuje pod katapultę. Okej. Podmianka, czyli standardowe zagranie, że tak powiem. Co ja chcę zagrać teraz? Dobre pytanie. Dobra, zagrajmy sobie w takim razie gościem unikatową kartą. Zagrajmy sobie unikatową kartą, bo on teraz mi wrzuci szpiega, ja mu znowu wezmę tego szpiega. A jednak nie. O. A to nowina dopiero. Jednak nie zagrał tego. Nie powiem, czuję się zaskoczony. Czuję się delikatnie zaskoczony, ale teraz mogę zagrać właśnie tego gościa. Bo jak wrzucę sobie tego potwora... Patrz, jak będzie kitrał. Zobaczcie gościa, jak kitra. Jak bot kitra mi tego szpiega, żeby mi tylko wrzucić, kiedy spasuje. No dobrze, no to od razu lecimy z tym. Zobaczymy. Panie kochany, nie podoba mi się to, jak pan gra. Nie podoba mi się to. Co, spasuje? Nie spasuje, będzie gonił. I zobaczcie, ja teraz spasuję i on mi wrzuci tego szpiega. 100%. 100% scenariusz. Zobaczycie. Przepraszam, muszę sobie poprawić, bo tutaj jednak kabel mnie troszeczkę ogranicza czasami. Dobra. Pytanie. I teraz zakładam spasuje. No nie ma bata. A jednak, nie jednak już na tego szpiega się skusił. I to jest nawet dla mnie lepsza opcja, bo Talar ma tylko właśnie moc 1, więc to jest naprawdę znikoma moc. O, on mi dorzuci do mnie, mi to się podoba jak najbardziej. Oczywiście, dostał coś fajnego, dostał coś fajnego, ale ja mu też dorzucę szpiega. Już widzę, że tutaj będzie dość ciekawa rozgrywka.
Pasik, no to ja jeszcze dorzucę jednego szpiega w takim razie. I co fajniejsze, potem słuchajcie, po tej partii podbiorę znowu Talara, dzięki zdolności mojego przywódcy. Fajnie, fajnie, naprawdę spoko, podoba mi się ten pomysł. Co nie zmienia faktu, że Królestwa Północy są teraz w, że tak powiem, w dość słabej sytuacji. Bardzo słabej bym nawet powiedział. Talar, poproszę. Bo teraz Królestwa Północy są pod naporem i to dość mocnym. Moim oczywiście. No bo muszą wygrać partię. Jak nie wygrają partii, no to jest lipa. A ja, słuchajcie, ja się wzbogacam coraz bardziej i to coraz bardziej. Oj nie, ale chłopie trafiłeś, oj, ale ci się trafiło, ale to jest unlucky teraz dla niego, zobaczcie na to. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj, oj. Jak mi przykro. Unlucky, słuchajcie, no akurat dobrało mi po tym gościu, dobrało mi pożogę, no nic na to nie mogłem poradzić. A co najlepsze, mogę jeszcze się pobawić, troszeczkę pożonglować tutaj zagraniami. Ponieważ robię tak. Cyk. Ja naprawdę, ja współczuję komputerowi teraz, bo ja tak sobie mogę żonglować w tej gierce, że to się w pale nie mieści. Naprawdę, sami zobaczcie. Jest taka żonglerka, że łopanie. <laughs> Okej. Przepraszam, ale no nie często mam okazję, żeby się tak pobawić tutaj, pożonglować taktykami, zagrywkami i tak dalej. <laughs> No wiem, jestem brutalny, przepraszam, no. Przeciwnik już spasował w ogóle. Daj mi spokój święty. Przestań mnie prześladować. Dobra, co my tu mamy? Jaskra teoretycznie. Okej, Jaskier to jest dobra opcja. Mamy też tutaj tego ziomeczka. Ale ich sobie dwóch przywrócimy po prostu. Cyk, tego pana sobie przywrócimy. Cyk, tutaj panią Yennefer z Vengerbergu sobie przywrócimy. Jaskra. Pyk. Cudownie. I teraz oczywiście lecimy z kartami specjalnymi. Jeszcze róg dowódcy sobie dorzucimy tutaj na łuczników oczywiście, żeby podboostować jeszcze bardziej statystyki ich. Pyk.
No i przebijamy barierę 100 punktów tym samym. Fajnie, bo to zawsze mnie cieszy takie osiągnięcie. Taka kompletna deklasacja przeciwnika. Zawsze mnie to cieszy. Kiedy mi się uda fajnie tutaj ograć system. Pięknie, słuchajcie, pięknie, pięknie i jeszcze pięknie się to udało wygrać. Naprawdę cudowna partia. Mamy hawekarskiego medyka, czyli to jest oczywiście talia Scoia'tael. To jest oczywiście talia Scoia'tael i tutaj to jest... Tutaj właśnie, ta pani, hawekarski medyk. No okej, no dobrze, zobaczmy sobie na czas, jak to wygląda.
Ale wolę solidne.
Okej, widzę, że to już jest, że tak powiem, ten czas, ten moment, kiedy po prostu będziemy kończyć. Pożegnam się z wami tym pięknym widoczkiem na całe Skellige tutaj, można powiedzieć. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście przy mikrofonie był Lemon. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych materiałach. Na razie, papa i cześć, cześć. Piąteczka dla was.